Z Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział: Ja jestem dobrym pasterzem. Dobry pasterz poświęca swoje życie za owce. Najemnik zaś i ten, który nie jest pasterzem ani właścicielem owiec, gdy zobaczy zbliżającego się wilka, opuszcza je i ucieka, a wilk je porywa i rozprasza. Jest bowiem najemnikiem i nie troszczy się o owce. Ja jestem dobrym pasterzem, znam moje owce i one mnie znają. Podobnie jak mnie zna Ojciec i jak ja znam Ojca. Poświęcam też swoje życie za owce. Posiadam jeszcze inne owce, które wprawdzie nie są z tej zagrody, lecz trzeba, abym je przyprowadził. Pójdą one za moim głosem i tak powstanie jedna trzoda z jednym pasterzem. Ojciec miłuje mnie, dlatego że oddaję swoje życie, aby je znowu odzyskać. Nikt mi go nie zabiera, lecz oddaję je z własnej woli. Posiadam bowiem władzę, aby je oddać, jak i ponownie odzyskać. Takie polecenie otrzymałem od mojego Ojca. Bardzo wielką rolę w naszym życiu odgrywają dwie potrzeby. Dwie potrzeby, które ma każdy człowiek i które dla każdego są niez-, niezmiernie istotne. Bardzo cierpimy, kiedy one nie są zaspokojone. Jedna z tych potrzeb to jest przynależność. I o tym Pan Jezus mówi w dzisiejszej Ewangelii, że przyszedł nam dać przynależność. Czyli przyszedł nam zaspokoić naszą potrzebę przynależności. Każdy z nas chce do kogoś należeć, chce być czyjś. Stąd tak ważna jest dla nas rodzina, naród, jakaś kultura, tożsamość, tożsamość wspólna z innymi. Właśnie to się bierze z tego, że mamy wszyscy tak wielką, tak ważną dla nas potrzebę przynależności.
Ta potrzeba mówi też o tym, skąd bierze się cierpienie, tak wielkie cierpienie, kiedy jesteśmy osamotnieni, odrzuceni, kiedy y, nikt nam nie mówi, że do Niego należymy i że On należy do nas. Właśnie kiedy nie mamy przynależności, pojawia się w nas cierpienie. I druga potrzeba, bardzo ważna, tak samo ważna, myślę, w naszym życiu, to jest potrzeba uznania, potrzeba własnej wartości, świadomości własnej wartości. Każdy z nas bardzo potrzebuje wiedzieć, ile znaczy dla innych, dla kogoś, że dla kogoś wiele znaczy, że w oczach drugiego człowieka ma wielką wartość. Ogromnie ważne dla nas jest to, że mamy wartość we własnych oczach, ale chyba nie mniej potrzebujemy tej świadomości, że mamy też wartość w oczach kogoś drugiego, że jesteśmy też potrzebni, że możemy ubogacić czyjeś życie, że możemy podzielić się z kimś sobą w taki sposób, że ten ktoś dzięki temu staje się szczęśliwszy, jego życie jest jakby pełniejsze. Wszyscy tego potrzebujemy, takiej właśnie świadomości. Dlatego pojawia się w nas taki ból, kiedy słyszymy, że jesteśmy nikomu niepotrzebni, że do niczego się nie nadajemy, że z naszego powodu są same tylko problemy, kłopoty. Wtedy właśnie pojawia się często bardzo dotkliwy ból. Te dwie potrzeby bardzo mocno się ze sobą wiążą, one się zazębiają. Jeżeli nie mamy przynależności, jesteśmy odrzuceni, nikt do nas nie należy, my nie należymy do nikogo, wówczas rodzi się w nas też podejrzenie, że nie mamy wartości, że nic nie znaczymy.
I yy, tak samo w drugą stronę, jeżeli zaczynamy podejrzewać, że nie mamy wartości, że nic nie znaczymy, to nawet jeżeli jeszcze do kogoś należymy, to pojawia się w nas lęk, że to długo nie potrwa, że zostaniemy odrzuceni, że stracimy właśnie tak ważną dla nas przynależność. I oto dzisiaj staje przed nami Pan Jezus, żeby nam powiedzieć, że do Niego należymy na zawsze, że On nigdy się nas nie wyprze, nigdy nie zrezygnuje z przynależności do nas i z naszej przynależności do Niego. On jest nasz, my jesteśmy Jego na zawsze. I też w dzisiejszej Ewangelii Pan Jezus mówi, jak wielką mamy w Jego oczach wartość, jak wiele znaczymy, jaka jest cena, wysokość tej wartości. Pan Jezus pokazał, ile mamy w Jego oczach wartości, umierając za nas na krzyżu, oddając za nas swoje życie. Nie można lepiej pokazać komuś, że jest cenny, że jest wartościowy, jak właśnie poprzez oddanie za niego swego życia. Nie ma takiej wartości, która byłaby wyższa od tej, którą poznajemy dzięki temu, że Bóg oddaje za nas swoje życie. Nikt nie może nam w żaden sposób lepiej powiedzieć o naszej wartości, pokazać bardziej całą naszą wartość. Właśnie cała nasza wartość zapisana jest w śmierci Pana Jezusa za nas. W tym, że On oddał za nas swoje życie. Tak więc słuchając dzisiejszej Ewangelii, patrząc na Jezusa, dobrego pasterza, pomyślmy, jak bardzo ważne jest dla Pana Jezusa to, abyśmy u Niego szukali, nie tylko oczywiście u Niego, ale żebyśmy u Niego zawsze, kiedy do Niego przychodzimy, szukali zaspokojenia tych dwóch potrzeb: przynależności i znaczenia, świadomości własnej wartości, uznania.
On chce nam te dwie potrzeby zaspokoić jak najbardziej, jak najpełniej, ponieważ bardzo nas kocha i wie, jak bardzo cierpimy właśnie, kiedy tych dwóch potrzeb nie mamy zaspokojonych. Ale też warto może pamiętać, że kiedy mamy zaspokojone te dwie potrzeby, to myślę, że można powiedzieć automatycznie, w każdym razie jakoś spontanicznie rodzi się w nas chęć dawania siebie innym. Dlatego to jest tak bardzo ważne, żebyśmy przyjmowali od Pana Jezusa przynależność i uznanie. Po to, byśmy sami mieli siłę, zdolność dawać siebie innym. Dawać też innym przynależność, uznanie, ale dawać też innym wiele innych rzeczy, które posiadamy, którymi możemy się podzielić, żebyśmy właśnie dzięki temu mieli siłę zaspokajać wiele różnych potrzeb innych ludzi, tych, którzy są wokół nas. Tak więc cieszmy się każdą przynależnością i każdym uznaniem, jakie nam dają inni ludzie. Ale jeszcze bardziej cieszmy się tą przynależnością, tym uznaniem, tą świadomością naszej wartości, jaką nam daje sam Bóg poprzez Jezusa, dobrego pasterza.